Szczęść Boże i ratuj się kto może, moi drodzy. Tak, dzisiaj będzie krótki filmik, bez jakiejś takiej większej obróbki, bez wstępu i bez intra. Zaczniemy podsumowanie tego, co wczoraj wydarzyło się w świecie polskiego internetu, a mianowicie miała miejsce rozmowa Grzegorza Brauna, kandydata na prezydenta, u Krzysztofa Jakuba Stanowskiego, właściciela i szefa kanału Zero. Moi drodzy, jeżeli ktoś z Was nie miał jeszcze przekonania, że pan Grzegorz Braun jest niebezpiecznym oszołomem, to musi poświęcić, tak jak ja, te 3,5 godziny na zobaczenie tego wywiadu. Ja nie mam żadnej wątpliwości, że ten człowiek ma zaburzenia, zaburzenia osobowości i zaburzenia poznawcze, mówiąc krótko. Ten człowiek jest antydemokratą i oficjalnie o tym mówi. Ten człowiek jest bowiem monarchistą. Ten człowiek nie chce być obywatelem. Ten człowiek chce być poddanym. Ten człowiek chciałby mieć króla nad sobą. I ten człowiek w internecie ma rzeszę ludzi, którzy go o dziwo popierają, co jest również moim dosyć przykrym, ale jednak zaskoczeniem. Czy ten człowiek będzie miał duże poparcie? Nie. Ten człowiek skończy znów w okolicach 1-2% i nie będzie więcej. I niezależnie jak wiele komentarzy tu się krytycznych zleci od zwolenników Grzegorza Brauna, nie zmienię swojej postawy. To jest człowiek z zaburzeniami, który nie potrafi współpracować z nikim, łącznie z tymi, którzy go z Konfederacji wyrzucili. Przez te 3,5 godziny mogliście wczoraj usłyszeć stek niesamowitych absurdów. Negowania systemu prawnego, nawoływania do wyjścia z Unii Europejskiej, nawoływanie do zawarcia jakiegoś porozumienia, tudzież jakiegoś dealu, kontraktu z Rosją, z Białorusią. Podobno mamy kupować ich samochody ciężarowe. Ten człowiek nie potrafi przyjąć do wiadomości i neguje fakt wystąpienia pandemii przez ostatnie kilka lat do momentu jej zakończenia oficjalnego. Ta sama organizacja ją uruchomiła i ta sama organizacja ją zakończyła. Dla tego człowieka to nigdy nie miało miejsca. Ten człowiek nie jest w stanie nazwać Putina dyktatorem i zbrodniarzem wojennym, za to nie ma najmniejszego problemu, żeby nazwać zbrodniarzem wojennym, przepraszam, nie wojennym, zbrodniarzem i kryminalistą Mateusza Morawieckiego. To jest przerażające, co wczoraj się wydarzyło. Był to jeden też z najnudniejszych wywiadów, trzeba powiedzieć, i ja widziałem, że pan Krzysztof Stanowski w pewnym momencie poddał się nawet z zadawaniem pytań, czy w jakikolwiek sposób z ingerencją w to, co mówi pan Grzegorz Braun. A mimo to jakaś część osób, być może tych, którym się nie powiodło w życiu, być może tych, którzy chcą łatwych rozwiązań, że to Żydzi są za wszystko odpowiedzialni, będą głosować na Grzegorza Brauna. Przerażający obraz tego człowieka i przerażający obraz jego poglądów, tak naprawdę dosyć straszny, z zabarwieniem czasem komicznym. W pewnym momencie człowiek zastanawia się, jak mocno trzeba odlecieć w swoich poglądach, w swoim nastawieniu do świata, do życia, żeby żyć takimi teoriami spiskowymi, jakimi żyje Grzegorz Braun. Także zostawiam Cię z tym tematem. Zachęcam Cię, żebyś poświęcił, poświęciła czas na wysłuchanie tych 3,5 godzin, ponieważ nie chodzi o to, żebyś pocięte wyrywki hasełek Grzegorza Brauna widział tylko na TikToku. Musisz zobaczyć jego wywiad w całości i przerazisz się, tak jak ja. Moi drodzy, piątek, piąteczek, piątunio. Szczęść Boże i ratuj się kto może, ale od Grzegorza Brauna. Ratuj się kto może. Do zobaczenia już w poniedziałek. Trzymajcie się. Pozdrowionka. Hej.